Proces Seana Diddy'ego Combsa zbliża się wielkimi krokami, a sytuacja robi się coraz bardziej niepokojąca. Mniej niż miesiąc do rozprawy, a na horyzoncie nowe zarzuty. Właśnie wpłynął kolejny wniosek do sądu federalnego, a do sprawy włączył się również znany aktor Terrence Howard, który ujawnia naprawdę szokujące kulisy przeszłości związane z Diddym. Co wydarzyło się pomiędzy tą dwójką? Mam dla Was ten ciekawy wywiad, którego właśnie niedawno udzielił Terrence Howard i dogłębną analizę najnowszych wydarzeń dotyczących Diddy'ego. Więc jeśli chcesz być na bieżąco z tą sprawą, to pamiętaj, że regularnie publikuję nowe materiały i aktualizacje właśnie tutaj na kanale. Całą playlistę o procesie Diddy'ego znajdziesz w opisie, a jeśli cenisz sobie rzetelne informacje i dogłębną analizę, to zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Nie przegap żadnych nowych faktów. A wracając do tematu, Terrence Howard, znany aktor z takich filmów jak Hustle and Flow, Crash czy Iron Man, w jednym z ostatnich wywiadów opowiedział o bardzo niepokojącej sytuacji z przeszłości. Według jego relacji Sean Diddy Combs, jeden z najpotężniejszych ludzi w branży muzycznej, miał przez kilka tygodni zapraszać go na spotkania pod pretekstem nauki aktorstwa. Howard mówi, że początkowo nie widział w tym nic podejrzanego. Myślał, że chodzi o współpracę. Jednak z czasem zaczął zauważać, że intencje gospodarza mogą być inne niż deklarował na początku. Podczas jednego ze spotkań, jak twierdzi Terrence, Combs po prostu siedział i się w niego wpatrywał. Nie było żadnego konkretnego materiału do ćwiczeń, żadnego scenariusza. Atmosfera stawała się coraz bardziej niezręczna. Kiedy asystent aktora zasugerował, że może chodzić tutaj o coś więcej niż tylko lekcje aktorstwa, Howard zdecydował: koniec kontaktu. Co ciekawe, Howard w rozmowie zaznaczył, że w branży nie był to odosobniony przypadek. W przeszłości wielokrotnie spotykał się z podobnym zachowaniem. Zawsze jednak reagował zdecydowanie i nie pozwalał przekraczać swoich granic. Podkreślił również, że przez swoją postawę stracił niejedną szansę na rozwój kariery, a przypominam, że był naprawdę i jest naprawdę dobrym aktorem. A tak dla przypomnienia, Howard był nominowany do Oscara za najlepszą rolę męską w filmie Hustle and Flow w 2005 roku. Ale posłuchajcie kawałka tego wywiadu, bo jest naprawdę ciekawy.
But when you give up your manhood, I've never seen somebody recover from it. That was all the people that went to the puffy parties. That was all the people that did all those things thinking that there was never going to be a consequence for what they were doing. Got punked out and pimped out by some over greater desire. You shouldn't have a greater desire than being a man. So I believe that's a big problem with a lot of the actors out there because they get fluid. And next thing you know, once you go fluid, it's gone. You don't have any foundation to pull yourself back from. So maintain your man card.
You see some guys struggling with that. You see Bieber struggling with that. You see some of these guys struggling with that.
They can't get it out of their head. They can't get it out of their head. The things that they did, no matter how they did it, whether they were drunk or high or whatever, you gave up your man card.
You need therapy. And that's the thing that hurts them the most.
Did you ever have the opportunity where you got invited and you said no to it?
Hell yeah.
What was the consequences when you said no?
Hell yeah. I mean, Puffy invited me for weeks, asking me to come and teach him how to, you know, wanted me to be his acting coach for a while. Go there and he's sitting around just looking. I'm like, okay, what's the material you want to work on? He's just looking at me. Then next thing you know, okay, hey, will you help me? I want to hear your music. So I come over there and I play the music. And he's sitting there just looking at me, like waiting. Okay. So then my assistant was like, you know, he wants to hang out with you next week. And I was like, for what? He's like, I think he's trying to fuck you. <laughs> That's what my assistant said. I was like, oh, okay. Now I get it. So now no more communication. Now you know to be hands off with somebody.
W międzyczasie Sean Combs przebywa w areszcie i oczekuje na rozpoczęcie procesu, który jest zaplanowany na 5 maja w Nowym Jorku. Zarzuty wobec niego są naprawdę bardzo poważne, bo już rozmawialiśmy na ten temat kilkukrotnie. Jeśli zostanie uznany za winnego, grozi mu nawet dożywotnie pozbawienie wolności. Zgodnie z nowym aktem oskarżenia, ponieważ tak, nowy akt oskarżenia, kolejny już został złożony 4 kwietnia w Nowym Jorku, lista zarzutów została rozszerzona o dwa kolejne punkty, w tym kolejny przypadek przymusowego udziału w działaniach o charakterze seksualnym oraz transport osób w tym celu. To już trzecia aktualizacja aktu oskarżenia wobec Combsa, który pierwotnie został oskarżony we wrześniu o działanie w zorganizowanej strukturze przestępczej, przymuszanie do czynności seksualnych i organizowanie transportu w tym celu. Nowe zarzuty dotyczą lat 2021 i 2024. Proces zbliża się już naprawdę wielkimi krokami. Wybór ławy przysięgłych zaplanowany jest na 5 maja w Sądzie Federalnym na Manhattanie. Combs nie przyznał się do winy w poprzednich postępowaniach, a przesłuchanie w sprawie nowych zarzutów zaplanowano na 25 kwietnia, czyli tylko kilkanaście dni przed rozpoczęciem procesu. W wydanym oświadczeniu jego prawnicy podkreślili, że sprawa dotyczy tych samych osób co wcześniej, byłych partnerek Combsa, a przedstawione sytuacje miały według nich charakter dobrowolnej relacji. Z dokumentów sądowych wynika, że niektóre z tych wydarzeń były rejestrowane, a uczestnikom zapewniono środki regeneracyjne, w tym m.in. płyny infuzyjne. Zarzuty obejmują również stosowanie presji, uzależnień oraz przemocy psychicznej i fizycznej. Według prokuratorów najbliższe otoczenie Combsa miało aktywnie wspierać organizację tych wydarzeń, od logistyki po zachowanie poufności i sprzątanie miejsc spotkań. Jak podkreślał Damian Williams, prokurator federalny Południowego Dystryktu Nowego Jorku, cytuję, Combs nie działał sam, wykorzystywał swoją firmę, jej pracowników oraz bliskich współpracowników do realizacji tych działań. Koniec cytatu. Natomiast adwokat artysty Mark Agnifilo odrzucił oskarżenia, określając je jako absurdalne i twierdzi, że prokuratura fałszywie przedstawia relacje łączące Combsa z kobietami. W akcie oskarżenia pojawiają się trzy osoby pokrzywdzone, których tożsamość pozostaje nieujawniona.
Jedną z osób pokrzywdzonych, określanych jako ofiara 1, pokrywa się z wcześniejszymi zarzutami wysuniętymi przez Cassandrę Cassie Venturę, która była partnerką muzyka i z którą w 2023 roku zawarł ugodę. Inny fragment dokumentu odnosi się natomiast do incydentu z 2016 roku, podczas którego Combs miał zachowywać się w sposób zagrażający bezpieczeństwu jednej z kobiet. To zdarzenie zostało wcześniej opisane w pozwie sądowym złożonym przez Brianem Bongolan i o tym również mówiłam wcześniej w jednym z moich materiałów. Combs mierzy się również z kilkoma osobnymi pozwami cywilnymi, w których zarzuca się mu nadużycia ze strony osób niepełnoletnich. Jednak warto zaznaczyć, że federalne zarzuty nie obejmują żadnych przestępstw z udziałem osób niepełnoletnich, a sam artysta stanowczo zaprzecza wszystkim oskarżeniom. Najnowsze informacje mówią o tym, że Cassandra Cassie Ventura jest gotowa wystąpić w nadchodzącym procesie Seana Diddy'ego Combsa i zamierza to zrobić pod swoim prawdziwym imieniem i nazwiskiem. Jak wynika z dokumentów złożonych w piątek 4 kwietnia, Ventura, znana również właśnie jako ofiara numer 1 w akcie oskarżenia, pojawi się w sądzie osobiście, by złożyć zeznania w sprawie, która dotyczy m.in. poważnych zarzutów związanych z działalnością przestępczą i niewłaściwym traktowaniem innych osób. Pozostałe osoby występujące jako ofiara 2, ofiara 3 i ofiara 4 zdecydowały się zachować anonimowość i poprosiły sąd o ochronę swojej tożsamości przed mediami oraz opinią publiczną. Prokuratorzy zaznaczają, że sprawa ta już teraz budzi ogromne zainteresowanie, a ochrona prywatności świadków jest niezbędna, aby uniknąć niepotrzebnego rozgłosu, presji medialnej i osobistego stresu. Nowe informacje zawarte w akcie oskarżenia dotyczą m.in. sposobów, w jaki według śledczych osoby pokrzywdzone były manipulowane i wciągane w sytuacje, które budzą poważne wątpliwości natury prawnej i etycznej. Prawnicy Seana Diddy'ego Combsa przekonują, że opublikowane nagranie to jedynie krótki wgląd w złożoną, ale dobrowolną relację, która trwała przez blisko dekadę. Obrona twierdzi również, że sprawa w ogóle nie powinna trafić do sądu. Obecnie walczą o oddalenie jednego z zarzutów, który dotyczy rzekomego przewiezienia mężczyzny świadczącego usługi towarzyskie przez granice Stanów. W dokumencie sądowym złożonym w lutym prawnicy Combsa mówią o tym, iż, cytuję, władze stworzyły sprawę karną, opierając się głównie na twierdzeniach, że pan Combs i jego wieloletnie partnerki zapraszali czasem do swojej relacji osoby trzecie. Koniec cytatu. Dodaje również, że każdy z trzech zarzutów w tej sprawie opiera się na założeniu, iż tego rodzaju relacje stanowią przestępstwo na poziomie federalnym. Tak więc słuchajcie, przełomu w tej sprawie Diddy'ego ciąg dalszy, a do rozprawy zbliżamy się już naprawdę wielkimi krokami. Będzie działo się naprawdę sporo, więc zostańcie ze mną na kanale, bo śledzę tę sprawę na bieżąco. Dajcie znać, jakie są Wasze opinie co do nadchodzącej rozprawy i słyszymy się już niebawem w kolejnym odcinku. Zostawcie suba i miłego wieczoru. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!